A ja co?
Ja po cichutku sobie tutaj siedzę w norce i nikt nie wie, że ja sobie tutaj dłubę. No to do dzieła.
Pierwsze metry położone tak pod publikę. Pod publikę do pokazania na YouTubie położone. Nienawidzę tej roboty. Nienawidzę tej roboty gumolitowej. Trudno, trzeba przez to jakoś przejść. Tu mi takie dziwne rzeczy wyszły, że po prostu to zakleiłem taśmą. Tu będą szafka, tu będzie zbiornik na wodę. Tu nikt nie będzie zaglądał i bardzo się cieszę, bo to, co ja tu powycinałem, to myślę, że nie nadaje się do ukazywania. To te zawsze gdzie uciąć, jak naciąć, no to mnie przerasta. Mówiłem o tym. Tu jest. Mamy sobotę. Przedwczoraj urwało mi transmisję na gumolicie, a tu dziś jest sobota. Ja jak ten kloszard z torbami znowu do auta idę. Z całym mandżurem. I zaczynam znowu rajd sobotni. Pokażę wam, czy ja wam coś tu pokażę? No pokażę wam. Pytacie, czy pokażę. Jak już załączyłem, to pokażę, bo mam naładowane. Mam miejsce w pamięci. Więc pod publikę pokażę, tak jak mówiłem. Linoleum, gumoleum. Odkleiłem te habazie, które były, bo musiałem to zwinąć, rozwinąć jeszcze i zmienię troszkę taktykę tam podklejania, ale co ja tu wam pokażę? Oprócz tego, że to gumoleum, lumoleum, to tutaj wydzierałem taką dziurę. Myślałem, żeby nie mam jak podejść, więc żeby wywiercić po prostu drobnymi dziurami linię z jednej i z drugiej strony, żeby wyjąć ten klocek i wstawić taki cienki już, gdzie normalnie się to będzie montowało. Ale jeszcze pomyślałem sobie, że po prostu wydłubię, wywiercę, rozwiercę trochę tego. Było wczoraj ciemno już też tak jak tutaj działałem. Widzę, że jeszcze mogę to poprawić. I spłyciłem tą grubość na rzecz tego, by to sobie tam ładnie wchodziło. Zakręca się już w tamto gniazdo, ta zaślepka. Nawet robiłem testy przy warstwie gumolitu, czy to tam wchodzi i się kręci, niby łapie. Ale widzę, że jeszcze troszkę mogę tutaj, jak jest lepsze światło, pooczyszczać to.
Więc to jest raz. To jest taka nierówność, więc ja to innym gumolitem staram się wyrównać. Nie wiem, czy jeszcze coś z tym zrobię. Bo wierciłem sobie dziury tutaj w tej listwie, ona jest zarostopowana. Dzisiaj przyjdzie epoksyd, by później przyszedł tu kątownik. Więc to jest kolejny etap, który zrobiony. No i tutaj już zaślepiłem. Wczoraj próbowałem to nagrać, ale baterię miałem dobrą, to nie miałem miejsca na karcie już. Co się tam zamyka? To mnie tu zamyka. Zakleiłem to, zaślepiłem. Jest blacha, styropian, decha. Dane. Lekko to pracuje, ale tutaj nie będzie chodzone, więc jest ogarnięte. Otwórz się. A ja dzisiaj muszę co? Tu są jeszcze takie trzy dziury, więc ja tylko zakonserwuję po przelotce od wody, gazu, czegoś tam. No, więc jest 10:00. Ptaki też już dawno wstały. Kawka, muzyczka. No i trzeba jakoś to pchać do przodu. Muszę wyjechać w ogóle, zanim wszystko to wyjechać z tą ścianą. Z tą ścianą, bo będzie mi przeszkadzała przy rozwijaniu się. Nie się, tylko linoleum. No, do roboty. Dość gładko i szybko poszło. Wyjęta już ta ściana. Czeka. Czeka. To już zamalowane, upchane styropianem, zaklejone. Czeka na swój czas ewentualnie. Ciastko jest, kawa jest, jest dobrze. Jest słońce i jest też pomalowana cała ta warga. Także to sobie dosycha, chociaż już tutaj, gdzie jest cieniej, jest względnie, ale jak widać po moim palcu, nie do końca. Więc to sobie schnie. Czas rozwijać to. Jedna ze stresujących czynności jest już za mną, czyli te pierwsze, najważniejsze położenie gumolitu, bo od tego wszystko się zaczyna. Czy wyjdzie dobrze? Czy poradzę sobie z tym zadaniem? Czy nie będzie fałd, czy nie będzie naderwań? To wszystko dowiecie się w dalszej części filmu, odcinkach, edycjach. No.
Dobrze, ten odcinek jest położony. Nie widzę fałd. Nie wiem, czy to wada wzroku, czy dobrze położone linoleum. Ale idziemy dalej. Tym oto sposobem dzisiaj zakończyłem montaż listwy z tyłu. Więc zapomniałem, że jest łóżko. Więc tak, listwa zamontowana, listwa boczna zamontowana, wylot powietrza ciepłego zamontowany. O, obróbka jeszcze została gumolitu. Więc troszkę do przodu. Troszkę do przodu. Hello, hello. Nastały kolejne dni i z takich aktualizacji po etapie podłogowym w części tej tutaj mieszkalnej, niestolikowej, przyszedł czas na przymierzanie toalety. Mam tutaj już wstępnie te ściany Postawione. Musiałem je poprzecinać na długości. Chyba jeszcze je przytnę na szerokości. Tak to wygląda. Już zapomniałem, jak to wygląda po złożeniu. I zajmuje to mało miejsca. Mało miejsca ta kabina zajmuje ogólnie, że tutaj jest spora przestrzeń. Dzisiaj chyba będę likwidował jedne LEDy w toalecie, bo skoro tu są takie podwójne i one tutaj świetnie dają światło, to w takim małym pomieszczeniu myślę, że to jest zbędne, by były dwa takie mocne LEDy, więc i tak muszę to wszystko zdemontować. Chyba poprzecinam troszkę jeszcze tą sklejkę tutaj po bokach, bo są prześwity spowodowane tym, że to jest inaczej już wyprofilowane po ociepleniu. I wtedy chyba tutaj po prostu jeden z tych LEDów zlikwiduję, bo aż takiego światła tutaj nie będzie potrzeba. Więc do roboty. Kolejny dzień to odświeżanie powierzchni płaskich, czytaj ścian. I dzisiaj ściana toalety została odświeżona. Przy tym świetle ciężko to widać. Zobaczę jutro, jak to wyszło. Najwyżej będą poprawki. Hej, hej, kolejna sobota nastała, kolejny dzień, kolejna sobota, kolejny weekend. Ile tych weekendów już za mną, ile weekendów przede mną, przed wami, nie wiem. Tego nie wie nikt. Ale ubikacja tutaj pomalowana, ta ściana. Pomalowana częściowo jedna ściana, ta już chyba na gotowo będzie. Te muszą iść jeszcze do malowania, czyli druga warstwa przyjdzie na pewno.
Trzecia ściana, która jest tutaj, jest w sanatorium piwniczym. Tam jeszcze zaklejam w niej przed malowaniem dziury, które nie będzie ich później widać, będzie szafka, ale kiedy to będzie i jak to będzie, to nie wiem, więc leczy się na dziury. A ogólnie to co? Ciepło, ciepło. Ponad 20 stopni. 23 marca. 23 marca. Czy to widać? O, może będzie widać. Taki upał miało padać, ale może później. Dużo samochodów za oknem. Zawalony cały parking, bo coś tam się dzieje. Czeladzkie imprezy jakieś się zaczęły. A ja co?
A ja po cichutku sobie tutaj siedzę w norce i nikt nie wie, że ja sobie tutaj dłubę. No to do dzieła.
Ciekawe, czy mi się uda ten kibel w ten weekend złożyć. Fajnie by było. Ciemno. Zrobiło się ciemno. Więc tak już na szybko podsumowanie takie krótkie. Na tym ostatnim timelapsie chyba widać, że nagrywanie mi pod publiczkę nie idzie zbytnio, bo jak wkręcam śrubki bez kamery, to wszystko ładnie, gładko wchodzi. Jak mówię, dobra, to zróbmy tutaj teraz timelapsa, że tak pięknie mi to idzie, no i wtedy się pojawiają problemy. Toaleta, obudowa. No, nie jestem do końca zadowolony z tego wszystkiego. I no i tak też może być, no nie zawsze wychodzi wszystko tak, jakby się chciało, ale to też może i dobrze, bo nie chciałbym, żeby ktoś miał kompleksy, jeżeli towarzyszę mu tymi filmami przy budowie jego projektu i nie chciałbym, żeby miał kompleksy, że mnie tak wszystko pięknie wychodzi i to jest takie idealne i taki ze mnie fachura, a jemu ciągle coś nie pasuje i z czym się boryka. Otóż nie jest tak. Staram się też w tych filmach pokazywać, że to nie jest idealizm. Fajnie byłoby osiągnąć taką Już klasę, że bierzesz, przymierzasz, wychodzi super. Nie jest tak. Tutaj borykam się z tą zabudową toalety z tego względu, że sama toaleta jest już pod kątem przymocowana. Ona idzie pod kątem, przez co te ściany też już nie mogą być idealne. Wszystko przez to, że no ja nie chcę tam mieć jakiejś szczeliny. Chciałem to dać do toalety tą ścianę, bo ta toaleta, gdy się na niej siada, to ona się też jakoś pracuje. Więc coś kosztem czegoś. Troszkę tutaj widać, że ta ściana, to jest różnica pół centymetra, ona odchodzi. Można by tutaj wstawić jeszcze klina, troszkę to przesunąć, ale słuchajcie, czy to ma wpływ na potrzebę, jaką tam się będzie załatwiało? Idziesz do kibla, no to nie patrz po ścianach, czy są równe, tylko po prostu załatwiaj, co masz do załatwienia i tyle, no. Więc poszedłem na kompromis, pół centymetra przeżyję. Tu jest takie złudzenie też, bo ta sklejka, ten co to ją ciął, wiecie, ten właściciel tego auta, nie? W sensie ja. No to też ona tutaj gdzieś troszkę daje złudzenie, że to odchodzi. Tu jest różnica pół centymetra, więc skos przecięcia idzie w tą, ściana troszkę idzie w tą, no i jest podwójne wrażenie takie. Wiecie co, może to wypikam albo i nie sram na to, że tak powiem, miejsce i sytuacja powoduje, że no trudno, przepraszam za wyrażenie, ale nie biczujcie się i nie katujcie się idealizmem, bo wam życia braknie na to, żeby osiągnąć perfekcjonizm, który was zeżre. Cieszę się, że to jest postawione. Muszę tutaj dać jeszcze sklejkę, która to złączy. Tutaj złączyła mi te dwie sklejki na sztywno klejenie tutaj tego juty i na tym się fajnie trzyma. Tu może jeszcze dam jakąś sklejkę wykończeniową albo zapaćkam to po prostu lakierem. Nie wiem, bo jest stabilne. Ściany są pomocowane, mniej więcej kąty przypodłogowe na górze mniej więcej są. No tutaj jest, tutaj mniej więcej, ponieważ no tak jak mówię, jakiś kompromis musi być. Przykręcę jeszcze tam od środka śrubki i to jest toaleta jak gdyby w 90% pod kątem montażu zrobiona. To wszystko mam już pomontowane do podłogi, do sufitu. Trochę zabawy było z tym, ale siadło. Mniej więcej jak sobie to wymyśliłem, że przez takie dziury będę to wiercił i przechodziła będzie śrubka.
Zadziałało, chociaż to jest na styk też, bo bit, który wkręca śrubkę, no on akurat idealnie. Patrzcie, jaki perfekcjonizm, to nie było przypadkowe oczywiście, to w ogóle nie był przypadek, ja to sobie na komputerze w Excelu wyliczyłem, wyrysowałem, wiecie, to były miesiące żmudnego wyliczania, żeby właśnie bit, który ma odpowiednią długość, tutaj podszedł w odpowiednim kącie i też pod tym kątem są wywiercone odpowiednio te dziury i to wszystko tutaj się zgrało, ponieważ jestem tak zajebisty, że to tak świetnie mi wyszło. Dupa, gówno prawda. Miałem szczęście, bit akurat się na tyle chowa, że to wszystko fajnie dociska i jest stabilne. Do góry, od góry też muszę przykręcić, ale tu jest nawet nie przykręcone, ale ogólnie to nie lata w tych szynach. Jest na stałe. Miało być krótko, znowu ględzę już ponad 5 minut. Pomalować muszę. Wyszły babochy. Lakier, widzicie, tu jest taki, nie wiem, czy to będzie widać, leciutkie spękanie, za dużo go dałem. I takie spękanie mi się zrobiło oczywiście tutaj na tej frontowej ściance i oczywiście mi się zrobiło też na tej ścianie tutaj, kibelkowej. Wczoraj to pomalowałem, poszedłem, za grubo, za mocno, zaczęło to pękać. Musiałem to troszkę zeskrobać, zeszlifować, dać warstwę lakieru. No i znowu jak to wyschnie, to już jest w miarę suche, przeschnie, dam tu folię, przeszlifuję, troszkę się to pyli, znowu przemaluję, będzie ok. Jak nie, to plakat jakiejś Sandry albo Sabiny, albo jakiegoś Andrzeja tutaj dam, po prostu, nie wiem, może będę zmieniał, co kto będzie chciał, to albo nie wiem, no coś tutaj się będzie dawało. Naprawdę, jak to mówi taki mój serdeczny kolega z YouTube'a, mam to w trąbce, czy w pompce, o jakoś tak. No i tyle. Tutaj przykręcę, tam zakręcę. To muszę pomalować, o, bo też już wczoraj nie miałem jak, ale to małym pędzelkiem trzeba będzie dopieścić. To pewnie też będzie skrobane kiedyś tam i malowane na razie zostaje. Nie wiem, czy tu będzie widać. Juta. Więc toaleta, można by powiedzieć, no, że koniec. Że koniec, na zasadzie nie będę tu jakoś chyba wracał specjalnie do tego.
Mógłbym to jeszcze bardziej dopieścić. Trudno, idę dalej z robotą. Tak już jako podsumowanie podsumowania, bo już ostatnio o tym podsumowaniu mówiłem. Toaleta przez ten cały tydzień była tak zwanie przeze mnie dopieszczana. Przede wszystkim uszczelniałem te miejsca, gdzie była prowadnica, a szczelina między ścianą, żeby ona się trzymała, więc dawałem uszczelniacz, masę klejącą uszczelniająca z bola. Sika mi pozasychała, miała swoje lata, więc dobrze, że miałem tego bola. I tym bolem tutaj to pouszczelniałem. Więc to jest pouszczelniane. Toaleta to już nie ma tendencji takich do ruszania się. Ściany są przez to też stabilniejsze. Weszły takie listwy, które na łączeniu tych dwóch płyt maskują to. I nie wiem, to chyba będzie takie naturalne, surowe. Od środka może jeszcze to pomaluję, zobaczę, co z tym zrobię. Możliwe, że tutaj dam takie kątowe uszczelki, co są dosyć popularne teraz do łazienek. Przyszły mi od Chińczyka, więc jako wykończenie możliwe, że to jeszcze zastosuję. To już na razie tym się nie będę zajmował. Tutaj temat na chwilę obecną wyczerpałem. Jeszcze trzeba będzie dociąć kawałek sklejki, by tą rurę zamaskować. Wykorzystam to, co było, albo zrobię nowe. Tu są otwory, które były. Od tamtej strony jest tutaj akurat dana ta juta. Tutaj dotąd juta nie sięga. Pewnie w przyszłości jakoś to zaślepię. Pomalowane, osadzone. Troszkę zabawy z tym było, ale toaleta zrobiona. Dalszy ciąg prac. Myślę, że związany właśnie tutaj z podłogą. Cały czas ją tutaj czyszczę, wycinam, żeby położyć gumolit w tej części.